Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zrecenzuję dla Was drugi raz e, legendarną bestię Orła z serii LEGO CHIMA. Zapraszam. Na początek pudełko. Mamy tutaj logo LEGO CHIMA, nasz zestaw, yy, przedział wiekowy od siedmiu do czternastu lat, numer katalogowy siedem zero jeden dwa cztery oraz nazwę Orzeł Legendarna Bestia. Cena czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, yy, trochę przeważona. Yy, tutaj mamy u góry logo LEGO, numer katalogowy, zestaw oraz klocek w skali jeden do jeden, to jest staw kulkowy. Z boku mamy ostrzeżenia. Z drugiego boku mamy również ostrzeżenia, a od spodu mamy logo LEGO, numer katalogowy oraz informację, że komponenty zostały wyprodukowane w Danii, na Węgrzech, Meksyku i Czechach. No i to jest informacja taka do poprzedniego odcinka z wilkiem, legendarną bestią, bo tam nie miałem taką naklejkę i było to zasłonięte, więc to jest taka informacja, że zestaw nie został wyprodukowany w Chinach. Tutaj z kolei mam naklejkę, która zasłania y, taką grafikę fajną. Y, no i tutaj mamy wszystkie zestawy z, z, z podserii Legendarne Bestie. No i myślę, że możemy przejść do instrukcji, która wygląda tak. Mamy tutaj logo LEGO CHIMA, e, Legendarna Bestia, tutaj mamy nasz zestaw i zaczynamy budowę od minifigurki. Dalej jedziemy z zestawem i tak sobie składamy, składamy, aż dochodzimy do momentu, kiedy zestaw jest już złożony. Tutaj mamy spis elementów, reklamę innych zestawów ze serii CHIMA. Tutaj mamy reklamę strony internetowej LEGO CHIMA. Tutaj mamy nawiązanie do LEGO Club, a tutaj mamy Win. Jeszcze taka informacja, że instrukcja jest zszywana. No dobra, przejdźmy teraz do minifigurki, którą jest Eris. Eris ma również uzbrojenie, a mianowicie tarczę, która jak wspomniałam jest w każdym zestawie z podserii Legendarne Bestie, oraz taki topór, młot, coś w tym rodzaju, siekiera. Tutaj mamy chi, to jest element taki bardzo znany z CHIMA do tych orłów, do broni, jest bardzo często wykorzystywany. Yy, taki kijaszek, lubię go. I yy, rękojeść, chociaż nie wiem po co, bo tak też by to fajnie wyglądało. No ale jest, więc niech sobie będzie. Yy, ma również zbroję.
do której przyczepione są jej skrzydła na takich elementach, które z kolei yy, są właśnie przyczepione do skrzydeł. No i tak to działa. Tutaj skrzydła się ruszają. Yy, teraz przyjrzymy się jej głowie. Tak wygląda jej druga część głowy. Ma tutaj bardzo ładne nadruki. Tutaj mamy jakąś koronę, jakiś dziób tutaj jest. Yy, myślę, że fajna, fajna rzecz. Tutaj mamy yy, jej twarz. Tutaj jest uśmiechnięta. A z drugiej strony jest yy, zła, rozgniewana. Yy, tak wygląda jej tors. No, jak ma jakąś zbroję yy, niebieską cerę, że tak to mogę powiedzieć. Ma białe pióra, tutaj ma taką kolczugę jakby, nakolanniki oraz yy, żółte, żółte pazury. Yy, myślę, że minifigurka jest ładna. Yy, to jest yy, mój drugi orzeł z serii CHIMA. Yy, właściwie to pierwszy, jaki w życiu miałam. Przyszła pora na nasz zestaw. Jest to orzeł, legendarna bestia, fakt. I tak, zakurzony masakrycznie. Ale no nie udało mi się tego doczyścić. Eee, nie wiem, bym musiała go wykąpać czymś albo coś. Dobra, więc za zaczniemy od tego, co moim zdaniem jest e, fajne. A mianowicie e, głowa. Głowa jest ruchoma. Mam tutaj oczy nadrukowane, reszta to naklejki, niestety. Więc głowa jest ruchoma, bardzo fajnie. Yy, dobra. Mam tutaj nogi. To teraz trochę gorzej. Te pazury są wielkie. Te palce są wielkie i trochę myślę, że nieproporcjonalne do tego orła. No ale stać to stoi. Ogonem się podeprze i jest ok. Dalej mamy skrzydła, które naprawdę są dziwne na siebie nałożone. Tutaj siebie trykają. O. Ja nie wiem, czy tak ma być. Mam nadzieję, że, że tak ma być, bo jeśli nie, to ja zrobiłam jakiś błąd kiedyś. I no. No i takie dziwne to jest. Mnie to strasznie wkurza, że są nałożone, ale się y, ruszają, więc nie ma takiego zbytniego problemu przy zabawie. Yy, chodzą trochę z oporem, ale myślę, że to trzeba yy, y, porozginać. Dalej mamy miejsce, gdzie Eris może usiąść. Ja wkładam ją bez broni, bo z bronią to by było trochę ciężko. No, więc tak sobie siedzi. I tutaj również nie dali żadnego wy, wy, wypełniacza, ani nic w tym rodzaju. A szkoda. No tu mamy ogon zrobiony z sześciu elementów. Te niebieskie imitują pióra. No i tak to wygląda. Trochę dziwnie, szczerze wam powiem. No ale jak już tak jest, to niech tak będzie. Obejrzyjcie go sobie z każdej ze stron. Tak wygląda z przodu, tak z boku, z góry, z dołu, z tyłu i z drugiego boku. Chwila, o. No. I myślę, że to chyba tyle, bo w sumie nie mam co o tym gadać. Yy, żadnej funkcji tutaj nie ma. Są tutaj, yy, można po prostu ruszać yy, głową, skrzydłami oraz yy, nogami. Można kupić ten zestaw ze względu na minifigurkę, która może być dopełnieniem po prostu yy, kolekcji orłów. Możemy stworzyć armię orłów. Yy, no i myślę, że to na tyle, więc komentujcie, subskrybujcie i łapkujcie. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!